Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj znowu przeniesiemy się w świat magii i czarodziejów. Zobaczymy sobie dwie książeczki z serii LEGO Harry Potter oraz złożymy sobie dwie minifigurki. Jedną z nich będzie Cedrik Diggory, natomiast drugą Syriusz Black. Zobaczmy sobie zatem pierwszą książeczkę. Jej tytuł to Zagrajmy w Quidditcha. Spójrzmy na pierwszą stronę. Jest tutaj informacja, jak sobie właśnie minifigurkę zbudować po to, aby Cedric był gotowy do meczu. Na kolejnych stronach widzimy tutaj całą drużynę Gryffindoru, która ma najmłodszego szukającego od 100 lat. A kto nim jest? Oczywiście Harry Potter. A któż by inny? Tutaj widać wszystkie drużyny. <laughs> Widać, że chyba się nie lubią za bardzo. Dzięki tej książeczce możemy również sprawdzić, czy aby na pewno potrafimy odróżnić szukającego od ścigającego albo kufel od tłuczka. Ciekawa jestem, czy pamiętacie. Możemy tutaj rozwiązywać właśnie różnego rodzaju zagadki, znaleźć jakąś drogę przez labirynt. O, tutaj na tej stronie widzę zaciętą walkę Harry'ego Pottera z Draco. Wiadomo jest, że gra w Quidditcha jest najpopularniejszym sportem wśród czarodziei. Dlatego pewnie taka zacięta walka, rywalizacja tutaj na tych meczach się odbywa. Możemy sobie właśnie poprzypominać, jak nazywali się poszczególni czarodzieje, czy też raczej materiały na przyszłych czarodziejów. To jest fajne, ponieważ jak sobie przypominamy, to ćwiczymy również umysł. No i tak, zbliżamy się do końca tej książeczki. Na końcu, jak zawsze, zawarte są odpowiedzi, żebyśmy mogli sprawdzić naszą wiedzę, czy aby na pewno wszystko dobrze zapamiętaliśmy z filmów. Na okładce znajdziemy inne propozycje z tej serii, które już Wam pokazywałam. A teraz nie pozostaje nam nic innego jak złożenie minifigurki. Odpakujemy sobie.
Jestem ciekawa, jak ta peleryna będzie się trzymać. Oby tylko szybko się nie targała, bo mam troszeczkę doświadczenie z takimi sukieneczkami z LEGO Friends, to właśnie lubiały się tutaj przecierać. No ale zobaczymy, jak będzie tutaj. Już złożymy Cedrika. Jaką by mu tą minkę dać, a dajmy mu taką zaciętą. Coś mi upadło. Włoski. Damy. Aha, no i widzicie, zapomniałam o tej pelerynie. Jak się ją w ogóle montuje. Aha, tak, okej. No to załóżmy mu. Sprawnie to poszło. Damy go takiego właśnie zaciętego, zdenerwowanego. No, włoski, wchodźcie. Jest. I oczywiście do ręki miotła, która nie chce się wpiąć. Jest. Może tak to damy. Może będzie lepiej. O, super. Już sobie omówimy minifigurkę. Posprzątam tu tylko. No i przyjrzyjmy się z bliska Cedricowi. Wiadomo, że to kapitan drużyny Hufflepuffu. Tak się przedstawia. Bardzo ładny kolor torsiku, taki soczysty żółty. Na odwrocie tutaj z tyłu również ma nadruk. No i spójrzmy, jaką ma alternatywną buźkę. Tutaj jest taki zacięty, wściekły wręcz troszkę. A tutaj taki uśmieszek, troszkę taki cwaniak z niego na tej mince. Albo na pewno ma w głowie plan na wygraną. Włoski, no standardowe takie. Spójrzmy na to. Myślę, że dobrze odwzorowane. No i tak się prezentuje pierwsza książeczka. Teraz zobaczymy sobie drugą. Druga książeczka ma tytuł Czarodziejskie sekrety.
Jak zwykle tutaj instrukcja, jak złożyć sobie minifigurkę. Tym razem będzie to Syriusz Black. Będziemy pomagać mu uciec przed dementorami. Tutaj dementorzy są przedstawieni. Zobaczmy, jakie zagadki czekają na nas tutaj. Tutaj widzę listy gończe za Syriuszem, który uciekł z Azkabanu. Dalsze łamigłówki. Widzimy tu Harry'ego, Rona, dynię. Bardzo fajny zresztą. Przydatny, jeżeli ktoś lubi odgrywać właśnie scenki z Harry'ego Pottera. Myślę, że będzie zadowolony z tego dodatku do gazetki. No, będziemy rozwiązywać tutaj jakieś przerażające zagadki. Odkryjemy tajemnicze stworzenia. Będziemy uczyć się różnych zaklęć, żeby przywołać swojego patronusa. To jest cała właśnie gazetka poświęcona. O, tutaj mamy różne patronusy. Ciekawa jestem, jakiego ja bym miała patronusa. Na ostatniej stronie, jak wiadomo, mamy odpowiedzi. O, i tutaj taki duży list gończy. Na okładce inne propozycje tej serii. O, dziś Wam jeszcze pokażę klocki z tej książeczki Przygody w Hogwarcie. Samej książeczki już nie mam, bo kupiłam ją jakiś czas temu, <clears throat> ale to Wam za chwileczkę pokażę. A pierwsze złożymy sobie Syriusza. Może zostawię już otwarte na tej stronie. Poznając mnie, pewnie znowu nie będę czegoś wiedzieć, jak złożyć. Ciekawa jestem, czy ma alternatywny wyraz twarzy, ale już widzę, że tak. Tutaj bardzo zły, zdenerwowany, a tu uśmiechnięty. Tu pewnie zaraz mina zaraz po wyjściu, ucieczce z Azkabanu.
O, widzę, że torsik taki więzienny pod spodem. Dajmy mu tą uśmiechniętą buźkę. Włoski bardzo pasują. Rzeczywiście przypomina się postać tutaj z filmu. Dobrze, zobaczmy go teraz z bliska. Spójrzcie, jak fajnie nadrukowany torsik i nóżki. Tak jak mówiłam, widać tam strój więzienny. Jakiś tutaj, nie wiem, czy to tatuaże, już nie pamiętam, ale dużo takich szczegółów. Z tyłu widać, że ta szata jego jest potargana, zniszczona. Buźki Wam już pokazywałam. Włoski fajne, tak jak mówię, pasujące do postaci. Otrzymujemy tutaj również taką kulę, którą więźniowie mają przypiętą do nogi. Zaraz sobie to złożę i pokażę, jak to wygląda. Tylko nie bardzo wiem, jak to się montuje, chyba tutaj pod spodem, ale z kolei pod spodem, jak to przymocuję, to figurka stać nie będzie. Trzeba byłoby ją wpiąć w jakiś klocek, ale kula super. Fajny element. No i oczywiście, jak na czarodzieja przystało, mamy również dołączoną tutaj różdżkę. I tak figurka prezentuje się w całości. Tak jak mówiłam, pokażę Wam jeszcze jedną figurkę, która była dołączona do gazetki. Jest to Hermiona oczywiście. Pokażę Wam, jakie miała akcesoria dołączone do zestawu. Spójrzcie tylko na Hermionę z bliska. W takim bardzo, powiedziałabym, sportowym ubranku, bluza jakaś z kieszeniami na zamek. Na odwrocie taki nadruk. Jedna buźka taka zdenerwowana, druga uśmiechnięta. Jakoś najmniej mi to Hermionę przypomina z tych figurek. Nie wiem, czy ta mina taka. No jak sądzicie? Piszcie w komentarzach. Tutaj otrzymała jeszcze w zestawie taką lampę. To akurat fajny element.
Ale to, co najlepsze było tutaj dołączone, to taka jakby strona z książki z zaklęciem Wingardium Leviosa, jak to mówiła Hermiona. Jest też pokazane, jak obrócić różdżką. No i oczywiście różdżka. Przypomnę tylko tytuł: Przygody w Hogwarcie. I tak, moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Tak prezentuje się cała zawartość. Może Wam zrobię zbliżenie. Tak się to wszystko prezentuje. Piszcie, czy podobają Wam się takie książeczki. Ja myślę, że to jest fajny pomysł, żeby każdy mógł sobie takie minifigurki zdobyć. Nie każdego, jak wiadomo, stać na kupowanie jakichś dużych zestawów, a mając figurki na pewno możemy sobie odgrywać różne scenki z filmu, niekoniecznie posiadając właśnie te duże zestawy. Poza tym to też jest fajny pomysł na takie zapoznanie się troszeczkę z tą serią. No i zobaczenie, czy będzie się nam to podobało, czy kupować jakiś zestaw z tej serii, czy może pozostaniemy na samych figurkach. Zachęcam Was do dawania łapek w górę, subskrypcji kanału, zostawiania komentarzy, żebym miała co czytać, subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco. No i co? Do zobaczenia. Pa!